Sztążki, świderki, muszelki, kokardki i łazanki. To rodzaje której popularnej potrawy z mąki? Kluski. To Kluski śląskie. Makaron. Maka makaron. Ustawiam go po swojemu. Trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No do czyli co? No ręka jak młotek, no to co? Delikatne uderzenie było. No karp już jest troszeczkę taki, no tak jak widać. Oszołomiony No i co? I jedziemy z nim chuba, kurwa, Chuju jak się jedna to cię chubachu chuba. chuba buba Jedna laj ten bo cię kula jedna to cię chubachu Poczekaj poczekaj twoje mamy jest podką. Zobaczysz Jak ja wezmę ten papier też tak jedno byli je przyjemni Widzieli by kula przyjemni? Chuju dupę za świcie Przed pracą obowiązkowa toaleta. Potem tylko make-up i już pełna gotowość do pracy. Ta kobieta pracuje tak przed oknem pana Andrzeja Nowaka. Mężczyzna od ponad roku walczy o usunięcie prostytutek, które groziły mu nawet spaleniem domu. Policja powiadomiła mnie, że, że spra ich sprawa to nie dotyczy. Prostytutki mają prawo tu przebywać zjednoczone i przerywają jest ich coraz więcej Przyjeżdżają nowe zasoby z Bułgarii także liczebność tych panie jest coraz większa Tak orientacyjnie pewnie jakiś cennik jest nie? Tak no a za taki full service na przykład Stuwa może być może być No a to dobra, a za Oral? Pięćdych za Oral a, no. Tylko boisz, kim jesteś? że jesteś LGTB? A tak naprawdę to jesteś zwykłym swerem, no? A to... O! Nie, przepraszam bardzo! O! Nie, o, nie pana, mówimy takich nie rzeczy Nie, nie, nie! To nie. No co, szedłem. Plunęłem i lebię. Bez takich słów, dobrze. A Nie, nie, nie módzgamy. Słowa, Dobra, proszę pana. Tylko słowa. Czyli rozumiem co? Poszedł pan do Szedł pan, czy pan jechał tym rowerem? Jechałem. Jechał pan tu. Czy... i leżałem. Niedzielne popołudnie. Na dworze minus 5 stopni Celsjusza. Dzwoni mężczyzna, który zgłasza, że znajduje się na piaskach Szczygliczce, a na środku jeziora znajduje się dryfująca łódka. A on, biedny od kilku godzin, liczy na to, że dotrze ona do brzegu. Dyspozytor zrozumiał, że na łódce ktoś się znajduje i potrzebuje pomocy. W te pędę wysłał trzy wozy bojowe. Gdzie pan tą łódkę ma? No tu właśnie Nie, nie. Po chwili stwierdził, że łódka to w rzeczywistości sterowany model, który otrzymał od żony na rocznicę śrubu i bardzo mu zależy na jego odzyskaniu. Strażacy z niedowierzaniem patrzyli na przebieg całej akcji. Ostatecznie podjęli decyzję o fałszywym zgłoszeniu. I zawiadomili policję, która ukarała mężczyznę pięćdziesiątiozłotowym mandatem. Tak się śpieszyło, Zajmujemy temperaturę maksymalną powyżej trzydziesiąt stopni i tam tak ciepło będzie przez kilkadni. Wyświetl temperatura w kolejnym. Co robimy? jedynie nam śledzenie punktów kraju. Któryś tak dalej. Здесь нагрева 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30, Silna, mocna kobieta jest. Może podoła. Ja jestem zawsze zgodny z opiniami redaktorów TVN. -u. Jeżeli Państwo uważacie, że to jest silna, mocna kobieta, która podała, to na pewno tak jest, bo TVN mówi całą prawdę, całą, całą... Proszę powiedzieć, czy w ogóle konsultowano z wami fakt przedłużenia koncesji w firmie? Um, jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pychałem do biedronki na lody i w po drodze do domu wtedy jeszcze już do domu pojechałem. Rozumiem. Mm. O, A będzie zmiana? O, patrz, jak fajnie. O nie, pizzę wroli. Nie. Nie Żartuję, chyba piernicze Tornaś ją we. Odona rośnię. sposób na rozpalenie <grybuj> ogniska, sposób na rozpalenie ogniska. To można wrzucić. <grybuj> Siostra Teresy z mężem, to były urodziny mamy, siedzieliśmy nad tortem, no i się zaczęło. Halina i Wojtek przynieśli cały zestaw myśli spod pałacu. Krzyż, ojczyzna, patriotyzm, spisek, zamach, no i co była awantura. Skąd my um, uchlaliśmy się, Teresa była w tym, um, uchy... Jezus, przepraszam najmocniej, uchylaliśmy się. Całą latawica Kto się za za mariję To latawica Kto pianę ubije, na dwa To latawica Poznaj piękno kto która to środku Latawica Obliczuję się, jak to policja Złodzieje jesteś! Się, żeby... Ja mam wrażenie, że on po prostu lubi to wystawiać. Kiedy się urodziłem? To są śmieci. Śmieci to bądź za komendą. Jakie ty prawo Adam? Tak to. po po do wóz. No. Ale hardkorowe. Co to, Pana auto, czy? Co to się stało? Nie wiem, wczoraj byłem u mechanika. Pan w stanie wymienić radnych jawożna. Proszę, panie, ja nie jestem jawożona, tylko tu je przejeżdżam. Ale najgorszy burdel to jestem ten ubikacyj. Przyjdą, to włożą, panie to obsługują, ale włożą w samą formę. Mieszkańców, gdzie dziecko ze w tym roku. Jaką będzie subestrem? Będę grał w grę. A w jaką? Tom Braider. Ok, dziękuję bardzo. Ale co broń, nie na mnie! Zachodnie małe życie! Nie zobaczymy, nikt zauważa mi, że to Powiedzcie na kogo głosowaliście Kole, kolejną. Dałem tutaj koledze, to się razem napis. Napisz! Myśmy się wyprasować, tak dalej, nie tego, że już się należy do spokóra rządzi Warszawy i całą Polską. No i Bichar, że to ma tutaj. Napis, tak? Ja? Tak. Nie wiem. Ja zawsze się ale... Nie ale na kogo? E? Kierownik. No na kogo? Ja się no to na bilet za na bilet Wyobraź sobie, że budzisz się jako kobieta. Co robisz? Hmm, no prawdopodobnie umarłbym z głodu. <noise> Dlaczego? Ponieważ ręce byłyby nieczynne. Taka sytuacja. Co się z może urodzić? Dziecko. Czyli człowiek. Dobrze, ale, ale to nie chodzi o to. Pani odpowie. Co się z embrionu człowieka urodzi? To zależy też od tego, tym. Proszę Bo jak się wytwarza kaleka? Ale kaleka to jest chory człowiek, prawda? Ale gdzie jest państwo? Ściskiwanie się przez dwóch mężczyzn na ulicy jest obrzydliwe i nie chcemy tego oglądać. Róbcie to sobie w domu. W ja każdym razie ta, to jest bajeczka, sprawami. która opowiada o dwóch pingwinkach, mężczyznach, którzy chcieli bardzo nie mieć Nie pingwinkach, e, pingwinkach w płci męskiej. Tak, e, przepraszam, oczywiście, że się poprawiam. E, I oni wysiadywali jajo, no ale okazało się, że gdzieś tam na terenie nowojorskiego zo e, samica porzuciła jajo, no i oni e, to jajo właśnie wysiedzieli, urodził się mały pingbinek i razem go wychowywali. I czy taką książeczkę powinniśmy naszym dzieciom podać do czytania jako lekturę? Czytała Pani kiedyś Koziołka-Matołka? Oczywiście, każdy. Ja czyta. też. I pamiętam, że tamte treści są nieprzystające do obecnej rzeczywistości. Koziołek-Matołek funkcjonował w świecie ksenofobicznym, w świecie dzikich murzynów, ludzi niedorozwiniętych, ludzi, których dyskryminowano w tej bajce. Homofobia powinna wzrastać w narodzie. A Amawiam do dyskryminowania pederastów.